Dobra, ja już jestem. Medyk.
Dobra. To chodźcie tu.
Ale mnie jeszcze wczytuje.
Dobra, ja już medyk jestem.
Siema! Chodź, Marceli.
Mogę.
Chodź tu.
sto trzydzieści pięć solidnych.
Dobra, to stój. Czekamy na tego. No stój tam! Jezu!
No, ja potem tutaj.
Marceli!
Nie, bo nie oddasz.
Oddam.
No.
No dobra.
Jesteś z Kamielina?
Mhm.
Dobra, idź tu.
No jest.
Gdzie?
Dobra. Jest tak, oddam wam bronię, jak zaśpiewacie. Ładnie.
Marceli, ty umiesz.
Nie.
Obydwoje.
No właśnie, no ale a moje, a moje solidne weź wyrzuć.
Jak ładnie zaśpiewacie.
No ale...
Ile tam było? sto?
To, ale w drugim rogu, w drugim rogu, w drugim rogu jakbyś mógł.
sto trzydzieści?
Nie, w tym samym.
Pięć. No ale ty mi zabierzesz z Kamelina.
Nie zabiorę.
O, w drugim, tak, dobrze, w drugim, w drugim.
A to idę na ten róg.
No ale dlaczego, no z Kamelina?
Bo lubię.
Dobra.
Bo by...
To śpiewać
O!
Nie oskam...
obydwoje, żebyście dostali. Jak ktoś nie zaśpiewa, któryś z was.
Dobra. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem dla ciebie się
No coś innego.
Ej, stój!
pragnienie, zostań moją kotką.
E, z Kamilina, zaśpiewaj pszczółkę Maję.
Nie umiem.
A ty, Marceli?
Ja mogę za Skamelinę.
Do.
Pszczółka Maja sobie
Sobie.
zbiera kwiatki na y, nektaru, a pan Gucio biega.
<laughs> Dobra! E, kogo chcecie pozdrowić na YouTube'a?
Ja mojego, moją rodzinę i proszę o oddanie soli.
Ode mnie też. Ode mnie też kogo chcecie. O, czekaj, daj mi maskę,
Ja po...
Ładnie poproście.
bo mnie zaraz. Daj mi maskę, bo mnie zaraz wywali.
Proszę, proszę i medyk zbuduj coś, bo cię wywali.
Medyk, daj mi maskę, bo mnie wywali.
Proszę, proszę.
Medyk. Medyk.
No z Kamila oddaj, no! Z Kamelina!
Chodź tu, Marceli.
Medyk.
Marceli.
Medyk, daj mi.
Dobra, dostajesz, no oddaj z Kamelina.
Marceli, chodź tu!
Idź do
Marceli.
Medyk, daj mi mo...
medyka.
Medyk, daj mi maksy. Medyk.
Chłop mnie oskamował.
Komu?
Nie.
Kurwa.
No od, oddaj, no z Kamelina. Ej, a ile tam było?
Ale medyk ci coś da.
Ile tam było?
Dam ci pół.
No oddaj moje, no!
Dam ci pół.
Masz, Marceli.
Ale jest.
Dobra, dostajesz kika ze
Wyrzuć
Marceli!
znajomych, dobra, dostajesz. Jak mi tego nie odda, to dostaję kika
Dobra.
Dobra, już zostaj.
ze znajomych.
Masz malachi.
To dobra.
No to niech odda moje solidne, no.
Z W.
Ja chcę, ja chcę jakąś broń, ja chcę jakąś broń.
Dobra.
Niech mi odda to, no oddaj mi, no.
No nie, dostaniesz broń.
Z kamerze.
No dostaniesz broń.
No ja dostałem sto malachitu, oddaj mi to.
No właśnie, sto malachitu dostajesz.
No ale chłopie, ty dostałeś moją broń. No to moje rzeczy, no oddaj mi, no!
To dam połowę.
Dobra, dzwonię do mamy. Dzwonię do mamy.
Nie no, dobra, dam, dam, ej, dam.
Dzwonię.
Dam.
<laughs> Dzwoń.
To dam.
Dzwoń, dzwoń.
Dzwonię do taty.
No
Mhm,
No daj mi to.
dam. Daję.
Dzwoń, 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 dzwoń.
To zadzwonię.
Dałem. Dobra, daję.
Dzwoń, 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 dzwoń.
To daj.
Dzwoń, dzwoń.
Masz tutaj. Masz.
sto trzydzieści pięć masz dać.
Marceli, a wiesz, jak ładnie śpiewałeś Pszczółkę Maję? Wiesz, jak mi się to nagrało? Wiesz, jak ładnie się z tym czuję?
Jeszcze jeden daj.
Więcej nie mam.
Dobra, może być. Dzięki.
A, jestem na jeden na plus.
Dobra, chłopie, ja jestem z tą malachitu na plusa, więc wiesz.
No i... O, wyrzucił.
Mhm.
To i...
Cie, ciebie też?
To i... To i...
Ej, gracie Mroźnajta?
No, to idę sobie...
Gracie Mroźnajta?
Ej, Skamyla, a wiesz, że ja bym nie zadzwonił?
E, nie. Nie.
A wiesz, Kasper, że ja bym nie zadzwonił?
Ja mutuję na tylko.
Ej, gracie Mroźnajta?
Czego?
Gracie Mroźnajta?
Ja cię nie wywaliłem ze znajomych.
Marceli?
Czekaj, ja dzwonię do mamy, do której mogę grać, a nie. Mamo, do której mogę grać?
Ol- Oliwierku, ja nie wiem, do której możesz grać.
No zapytam się taty o...
Lizak się wrócił na kolację.
Ale
Mm.
Ale mogę na ciebie poczekać, czy nie? To
Mm.
czyli to będziesz, nie wiem, dwudziesta trzecia, to karta dwudziesta druga.
Nie, wkurzyłem się na to, wypierdzielaj.
No to ja wymyśliłem na godzinę dwudziesta siódma.
Idę grać Mroźnajta. Jak chcesz, to możecie do mnie.
Chodziło mi, że dwudziesta siódma, że rano, może...
Bo mam fajnego trika na kopiowanie broni.
A za godzinkę będziesz, czy tak nie? Albo inaczej, o, ej, gdzie pojechałeś? Tak. No nie, ale gdzie pojechałeś? No. No.
Halo? Ej, idziemy na oddziały? Dobra.
Ej, to... y, Dobra, to ja idę do y, Battle... na Battle Royale.
Ej, ej, ja też idę na baterię, ale idziesz do mnie?
Ej, ktoś z was pali elektryka?
Ja.
Ja mam boksa Tesla. Co?
Ale ja się na peny przerzuciłem, wiesz? Ja się na peny.
Na co?
Na peny.
Wiktoria?
Bo I just.
No.
Poczekaj chwilę, mój widzu, bo ja ten...
Siema.
Odpalam telefon.
Dupa pieprzyć! Medyk, gramy razem pary? Medyk. Medyk.
Dupa pieprzyć ciebie!
Tylko przy ciebie, Jezu.
Czekaj, bo Michał Kucęba dzwoni. Siema Michał, co tam u ciebie?
Zęba?
Daj mi przepinać dupę, tak? O to ci chodzi. Dobra, zapytam się.
Gramy z Eneli Gawron?
No to tak, słuchaj, kartkówki z angielskiego są wtorek.
To ja z nim idę grać. Zaproszę go do znajomych i idę z nim grać.
I nie pamiętam dalej.
Okej?
Ale która jest?
Dobra, to mogę go tutaj zaprosić na imprę?
Z tych, wiesz, z, u, że z oczu, tak wiesz, że ja mam oczy, ty masz oczy, yy, nie wiem, kto ma jeszcze oczy.
Jeżeli mogę, okej.
Moja mama ma oczy, twoja mama ma oczy, tata ma oczy, yy, dużo osób ma oczy.
Okay. N L... Jak, jaki on ma nick? N L E?
No tak.
Czy N L I? Dobra. A to przy Gawron.
To drugie to się pokapujesz.
O, wiem, chyba. Marceli!
Ale a tam kartkówkę z I got I.
Dupa pieprzyć, pieprzyć was!
To ja właśnie nie wiem, którego.
Pieprzyć, pieprzyć, kurwa mać!
A ja tam dobry.